Witam na kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj przedstawię Wam artykuł, który znalazłam na Dzień Dobry T V N, który mówi o procederze, który w ostatnim czasie bardzo jest wykorzystywany. Z racji tego, że no wiele osób jednak doświadcza tego, że te ceny są takie wysokie, że jest ta inflacja, że te kredyty poszły w górę. Szuka takiej różnej alternatywy w kontekście zarobienia dodatkowych pieniędzy. I niestety bardzo łatwo paść ofiarą osób, które wykorzystują tą sytuację. No i teraz Wam przedstawię właśnie tutaj artykuł, który Dzień Dobry T V N przedstawia tutaj na swojej stronie, właśnie o pracy zdalnej. Praca zdalna, nowy sposób oszustów. W jaki sposób wiara w to, że w parę godzin przyniesie mi to ogromne zyski, może być po prostu zwyczajnie pułapką dla wielu osób. Praca zdalna to od blisko roku rzeczywistość wielu z nas. W związku z pandemią wykonujemy swoje zawodowe obowiązki online. Wiele osób przeszło na tą formę, jest zadowolonych, więc coraz bardziej cieszy się to popularnością. W sieci pojawia się coraz więcej ogłoszeń, w których firmy szukają chętnych do pracy z domu, legalnej i dobrze płatnej pracy. Jednak nie wszyscy ich autorzy mają dobre intencje. Część z nich to zwykli naciągacze. Sprawdź, jak nie dać się wciągnąć w piramidę finansową. Praca zdalna, a dokładnie zakładanie kont bankowych. I teraz sobie widzimy taką ofertę: praca w domu, odpisywanie na wiadomości, godzina, dwie dziennie, możesz zarobić około trzech tysięcy złotych. W rozszerzonym opisie widać, że nawet do dziesięciu, jeśli będziesz bardziej zaangażowany. W popularnym mm, portalu takim ogłoszeniowym, na przykład O L X, można znaleźć około sto pięćdziesiąt różnych e, ofert tego typu codziennie. Ich autorzy obiecują legalną pracę i wysokie zarobki bez wychodzenia z domu, bez doświadczenia, bez kwalifikacji. Potrzebny jest tylko komputer, obywatelstwo polskie, ukończenie osiemnaście lat i dobre chęci. Z każdym ogłoszeniem kryje się zazwyczaj bardzo młody człowiek w garniturze. Jego celem to jest to, aby jak najszybciej zarejestrować się w podanym linku w systemie i wziąć udział w szkoleniu online. Ale co dokładnie trzeba zrobić? Z mętnych odpowiedzi wysyłanych, kiedy piszemy do takiej osoby, zadania, które trudno nazwać pracą, mam zostać testerem bankowości. Tak mniej więcej pokazuje nam się obraz tej pracy, którą de facto mielibyście wykonywać, czyli zakładanie konta w różnych bankach. Czytamy dalej na stronie.
Na każdym nowo założonym koncie zarabia osoba, która to konto poleciła. Czytaj przez link polecający. Potem trzeba szukać nowych osób, które też będą je otwierać. Mechanizm jest banalny. Wiele banków kusi dziś nowymi klientami, darmowym kontem, dodatkową prowizją czy premią. Zarabia więc nowy klient, ale też osoba, która poleciła właśnie w ten sposób poprzez ten link. Zakładanie kont bankowych jako piramida finansowa. I tutaj dochodzimy do punktu, z czym tak naprawdę mamy do czynienia. Czy jest to legalne? Tak, ale pod warunkiem, że polecamy bank rodzinie czy znajomym. Ogłoszenia o pracę, w której piszę tutaj artykuł, to rodzaj piramidy. Masowe i dyskusyjne wykorzystywanie promocyjne banku do własnych celów. Tym bardziej, że naciągacze nie mówią już o tym, że aby otrzymać pieniądze, należy spełniać wiele kryteriów. Konto musi być na przykład prowadzone przez kilka miesięcy, konieczne są wpłaty, najczęściej minimum tysiąc złotych, kilka operacji kartą, a jeśli nie spełniamy tych warunków, to nie dość, że nie dostaniemy premii, to jeszcze po prostu pojawią się dodatkowe opłaty z tego tytułu. Praca w domu, złudne oferty. Ogłoszenia o pracy zdalnej, które żądają, które tak naprawdę żadną pracą nie są, to część tak zwanych systemów afilacyjnych. Myślę, że coraz to częściej gdzieś tam spotkamy się z tym określnikiem. Wszystkie działania, wszystkie tak naprawdę działania idą w tym samym kierunku, w tym samym schematem. Zarabia się poprzez polecanie produktów, czyli w tym wypadku usług danej marki. W Polsce są jednak grupy, które wykorzystują te systemy, by mamić ludzi zwykłymi ofertami pracy. To znaczy, tutaj powinno być jasno y, powiedziane, jaka to jest oferta, czemu ona ma służyć. Natomiast y, tutaj w tych ofertach jest często wykorzystywane to pod przykrywką właśnie pracy zdalnej, co de facto tak naprawdę wcale nie jest pracą zdalną, bo to, o czym ja tutaj mówię, ciężko jest to nazwać pracą. Ale no, tak to piszą o tym, tak to nazywają. Prowadzący szkolenia podkręcają atmosferę, przekonując, że praca na etacie to piekło oraz opowiadając, że w ich strukturze można zarabiać nawet dwa tysiące w pierwszym tygodniu pracy. Jest to ewidentnie nieprawdą, bo pieniądze za założone konta wpływają najczęściej po czterdziestu pięciu dniach od otwarcia rachunku. W rzeczywistości szkolenie nie jest żadnym szkoleniem, tylko łowieniem kolejnych osób naiwnych, które skorzystają z linku polecającego, otwierają konta, dając zarobić osobom, które już tkwią w tej piramidzie. Jeśli wejdą w ten system, to tak naprawdę to są te osoby, które kiedyś w późniejszym czasie będą tworzyły też te ogłoszenia, werbowały kolejne osoby, żeby one na nich pracowały i tak to mniej więcej w skrócie y, wygląda.
Co na to banki? Czy banki o tym wiedzą? Ich rzecznicy podkreślają, że nie współpracują z portalami czy stronami namawiającymi do masowych zakładania kont. Zależy nam, aby z naszej oferty skorzystali klienci, którzy są nią rzeczywiście zainteresowani. Dlatego w żadnym razie nie akceptujemy masowego otwierania rachunków, także pod pretekstem rekrutacji czy szkoleń. Każdorazowo, jeśli spotykamy się z taką sytuacją, interweniujemy. Tak zapewnia nasz rzecznik jednego z banków. To jest taka strona oficjalna, gdyż z nieoficjalnych źródeł wiadomo, że banki doskonale wiedzą, że taki proceder ma miejsce, aczkolwiek jakoś specjalnie nie ingerują, nie interweniują w tej sprawie, dlatego że w pewien sposób też na tym zyskują. To, że praca zdalna przy otwieraniu kont zakończy się fiaskiem, jest pewne, choćby z tego względu, że nie można w nieskończoność zakładać nowych rachunków objętych promocją. No bo głównie chodzi tutaj o to, żeby mieć pieniądze z tego tytułu. Tam na tym szkoleniu oni mówią, że ma to być minimum trzy, ale tak naprawdę jeśli chcesz zarabiać konkretne pieniądze, musi ich być bardzo dużo, bo to nakręca tą spiralę. Ważna sprawa jest tu werbowanie nowych osób. No i tak naprawdę na tym będzie polegała praca osób, które to w to sobie po prostu wejdą. Wiara w to, że pa- w parę godzin lekkiej pracy, przyjemniej przyniesie nam duży zysk, jest niebezpieczna. No i tu się nie oszukujmy. Jeśli ktoś jest naiwny i uważa, że za darmo za coś dostaniemy konkretne pieniądze, no to niestety człowiek za naiwność płaci. Takie przekonanie można narazić wielu ludzi nie tylko na rozczarowanie, ale i wpędzić w jakieś problemy prawne i finansowe tarapaty, bo pamiętajmy, jeśli zostanie w jakiś sposób udowodnione, że ktoś świadomie zakładał te konta, żeby wyłudzić te promocje, czyli te pieniądze z banku, no to w którymś momencie, jeśli zostanie mu to udowodnione, tym samym też może ponieść konkretne konsekwencje prawne z tego tytułu. Jest też ryzyko, że ludzie wciągnięci w taki biznes podlegają efektywnowi utopienia kosztów, będą w nim brnąć, nawet gdy zamiast obiecanych zysków zacznie on przynosić straty. Finansowo mogą wyjść na zero, ale zainwestowany czas to przecież też nasz czas. No to jest takie, takie drugie dno, że o ile stracimy tylko swój czas, to jest jeszcze pół biedy. Jeśli stracimy już pieniądze, no to to już jest zupełnie coś innego. Ale szanujmy też tutaj swój yy, czas. Więc to tyle, co chciałam Wam tutaj yy, przedstawić w tym kolejnym materiale. Yy, niestety proces jest bardzo powszechny w ostatnim czasie. Sama sobie poszłam i sprawdziłam na różnych stronach, jak ten proces wygląda i sama dostawałam odpowiedzi praktycznie od kilku osób, którym odpisałam na takie ogłoszenie i schemat jest podobny. Dokładnie tak jak tutaj w tym artykule jest to opisane, więc uczulam, nie dajmy się oszukać, nie pozwólmy, żeby ktoś w dzisiejszych trudnych czasach wykorzystywał naszą sytuację do celów tego typu, że po prostu ktoś na nas będzie żerował. Nie dajmy się wykorzystać. Owszem, na pewno, zapewne są takie uczciwe oferty pracy zdalnej, ale na pewno one nie, nie są w takiej formie, że ktoś Wam każe coś zrobić i na Was po prostu zarabia. Jeśli są oferty faktycznie pracy zdalnej, to głównie to wygląda w ten sposób, że jakieś firmy różnego rodzaju, po prostu przyjeżdżasz do tej firmy, jesteś zatrudniony właśnie na pracy zdalnej, dostajesz materiał do pracy, co masz konkretnie robić, robisz to zdalnie, ale to wygląda w taki sposób, a nie... Aha, i jeszcze jedno, takie oferty z reguły nie zarabia się nie wiadomo jakich pieniędzy, mówimy tutaj o dużych pieniądzach, przy małym nakładzie pracy. Z reguły takie oferty to są przy takich dobrych warunkach, to jest około dwa trzy tysiące złotych miesięcznie, kiedy faktycznie ten nakład pracy jest dosyć duży. I to są z reguły te uczciwe oferty, a nie takie, które w jakiś sposób nas oszukują. Dziękuję za zobaczenie kolejnego materiału. Do usłyszenia.